Tak. Mhm. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za te wyjaśnienia. A zatem bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie sprzedaży w drodze przetargu nieruchomości stanowiącej własność gminy Piła położonej przy ulicy Koszyckiej w Pile? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Kończę głosowanie. Stwierdzam, że i ten projekt uchwały został jednomyślnie przyjęty przez Radę. Przed nami ostatni z tego punktu, z tej części projektów uchwał punkt. Jest to projekt uchwały w sprawie sprzedaży w drodze przetargu nieruchomości stanowiącej własność gminy Piła położonej przy Alei Niepodległości w Pile. Druk numer trzysta dwadzieścia osiem. Bardzo proszę panią dyrektor o kilka słów komentarza.
W tym projekcie uchwały przeznacza się do sprzedaży nieruchomość położoną przy Alei Niepodległości w Pile. Jest to teren zabudowy usługowej, który dopuszcza lokalizację na piętrze budynku na cele mieszkaniowe. Dopuszcza się budynek dwu-, trzykondygnacyjny. Nieruchomość położona jest bezpośrednio od Alei Niepodległości, z tym, że obsługa komunikacyjna zgodnie z planem odbywać się będzie od strony ulicy Targowej. Dla usystematyzowania jest to przed komisem samochodowym, przed firmą, która prowadzi sprzedaż kamieni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Szanowni Państwo, ta działka przeznaczona na sprzedaż w drodze przetargu nieograniczonego jest przeznaczona zgodnie z planem pod funkcję usługowej i z dopuszczeniem funkcji mieszkalnej. Zagospodarowanie tej działki zgodnie z przeznaczeniem jest jak najbardziej celowe, stąd opinia komisji jest jednogłośnie pozytywna. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłoszeń. Także z tamtej części stołu. Dobrze, dziękuję bardzo. Nie widzę zgłoszeń, więc zamykam dyskusję. Możemy przystąpić do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie sprzedaży w drodze przetargu nieruchomości stanowiącej własność gminy Piła, położonej przy Alei Niepodległości w Pile? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła tę uchwałę. Przed nami kolejny punkt porządku obrad, punkt dwunasty. Jest to projekt uchwały w sprawie wprowadzenia regulaminu korzystania z parków miejskich oraz regulaminu korzystania z placów zabaw na terenie miasta Piły. Jest to druk numer trzysta dwadzieścia dziewięć. Bardzo proszę o jego zreferowanie pana dyrektora Jerzego Maca. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, przedstawię projekt uchwały. Oczywiście tutaj po szeregu autopoprawkach, które zgłosiła komisję, zgłosiła pani radna Kubica, zgłosił również y, organizacja Gminna Rada Działalności Pożytku Publicznego. Nowa wersja tej uchwały została Państwu przed sesją wręczona w formie papierowej. Ja pozwolę sobie w krótkich słowach po prostu powiedzieć, jakie te zmiany, ewentualnie uzupełnienia dotyczą. W projekcie uchwały na pierwszej stronie, w paragrafie drugim, po słowie uchwała wprowadza się wyraz się. W załączniku numer jeden do tej uchwały w preambule zamiast słowa podlegające wprowadza, podlegają, wprowadza się słowo podlega. W paragrafie pierwszym dodaje się ustęp pierwszy i skreśla się wyrazy z wyłączeniem miejsc i przedsięwzięć uzgodnionych z Urzędem Miasta. Dodaje się paragraf pierwszy ustęp drugi, a jeszcze przepraszam wcześniej, w punkcie jedenastym na tej stronie, na drugiej stronie załącznika, wprowadza się nawias po wyrazie kagańca, czyli odczytam. Nieczystości po psach należy zbierać do przeznaczonych do tego pakietów sanitarnych i wrzucać do specjalnych koszy. Nawias zamknąć. Wprowadzono ten nawias. Wprowadza się paragraf pierwszy ustęp drugi o brzmieniu: zakazy, o których mowa w paragrafie pierwszym, punkt piąty, szósty i siódmy nie stosuje się do miejsc i przedsięwzięć uzgodnionych z Urzędem Miasta Piły i Zarządem Dróg i Zieleni w Pile. Wprowadzono na wniosek pani radnej Millerowej również końcowa treść. Administratorem Parku Miejskiego Stanisława Staszica, do którego można zgłaszać uwagi, jest Zarząd Dróg i Zieleni w Pile. Podaje się tutaj w kolejności numery zarządu, telefony alarmowe. W załączniku numer dwa również w preambule zamiast słowa podlegają wprowadza się słowo podlega. W paragrafie pierwszym ustęp pierwszy, podobnie jak w poprzednim załączniku, Skreśla się z wyłączeniem miejsc i przedsięwzięć uzgodnionych z Urzędem Miasta. W punkcie jedenastym dodaje się nawias po słowu, po wyrazie kagańca o tych nieczystościach. Wprowadza się paragraf pierwszy ustęp drugi zakazy, o których mowa w paragrafie pierwszym punkt pierwszy, punkt szósty, siódmy i ósmy nie stosuje się do miejsc i przedsięwzięć. I podobnie jak w poprzednim załączniku dopisuje się administratora i telefony alarmowe. Załącznik numer trzy zostaje bez zmian. W załączniku numer cztery w paragrafie czwartym na samym końcu do, zamiast na przykład rodzice zmienia się to na słowo opiekunowie prawni. Prawni dodaje się. I w paragrafie dziesiątym po wyrazie kagańca wprowadza się nawias związanych nieczystości po psach należy zbierać do przeznaczonych do tego pakietów sanitarnych i wrzucać do specjalnych koszy. Na tym po prostu te poprawki wyczerpałem i przedstawiając ten regulamin chciałem powiedzieć, że wynika on z ogólnie obowiązującego prawa, który stanowi, że te regulaminy są prawem miejscowym, podlegają ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego, jak również na specjalnych tablicach przy każdym tym obiekcie, który tutaj wymieniłem. Chciałem jeszcze dodać, że ten regulamin był konsultowany społecznie poprzez Radę, Gminną Radę Działalności Pożytku Publicznego, która również wprowadziła poprawki uwzględnione w tym projekcie, który odczytałem. Dziękuję na razie za uwagę.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej. Bardzo proszę. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Szanowni Państwo, komisja obradowała nad projektem uchwały w wersji pierwotnej. Byliśmy na, podczas posiedzenia komisji zapoznani z postulatami Komisji Spraw Społecznych. W trakcie posiedzenia, tak jak pan dyrektor wspomniał, koleżanka radna Miller zgłosiła wniosek, aby uzupełnić załącznik numer jeden i załącznik numer dwa uchwały o dopisanie administratora oraz telefonów alarmowych. Ten wniosek został przegłosowany i jest wnioskiem komisji, wnioskiem formalnym. Przy tego typu uzupełnieniu komisja zaopiniowała projekt jednogłośnie pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę, pan radny Zbigniew Pyziak.
Panie Przewodniczący, na Komisji Spraw Społecznych po omówieniu regulaminu przez dyrektora Maca zadałem pytanie dotyczące załącznika numer dwa, a mianowicie regulaminu Parku na Wyspie. Kiedy zobaczyłem, że park na Wyspie również ma być zamykany, zapytałem się, jak, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj po tygodniu czasu stwierdzam, że jest to chyba nie najszczęśliwszy pomysł i stąd wnioskuję, aby w załączniku numer dwa paragraf trzeci wykreślić. Z, z czym to się wiąże? Ja sobie wyobrażam sytuację taką. Na wyspę są cztery wejścia i teraz wyobraźmy sobie, że są jakieś szlabany, bramki, furtki, płoty. Przepraszam, trzy. Tak. I ktoś sobie nie zdąży wyjść z wyspy, wpław będzie przekraczał przez płoty, a co się stanie, kto będzie odpowiadał? No zawsze, zawsze potem będziemy szukali winnego. Poza tym wyspa dla mieszkańców Alei Niepodległości i tam dalszego rejonu również stanowi drogę komunikacyjną, w związku z czym, a więc sporo skracają drogi. No nie wyobrażam sobie, aby, aby ludzie wracający na przykład z drugiej zmiany, przechodzący przez wyspę, skracając drogę, no, napotkali tam na zamknięty płot i, i, i wydłuża to ich czas przejścia. Stąd mój wniosek formalny z, chodzi o wykreślenie paragrafu trzeciego z tego właśnie załącznika numer dwa.
Dziękuję bardzo. Pani radna Wiesława Sztoba.
Panie Przewodniczący, również radni Lewicy dołączają się do tego wniosku kolegi Pyziaka. Chodzi dokładnie o drogę przelotową przez wyspę. Natomiast chcemy dołączyć propozycję, żeby może zwiększyć elegancję iluminacji tej wyspy, żeby ona żeby była ładnie oświetlona w nocy, żeby była bezpieczna, a nawet żeby w którymś miejscu dosyć takim newralgicznym była postawiona nawet aparatura telefoniczna, że w razie zagrożenia czy czegoś ktoś ma dostęp do telefonu, tak jak jest w parkach zachodnich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne głosy? Bardzo proszę, pan radny Zbigniew Kosmatka.
Ja <clears throat> z pełnym uznaniem do pana dyrektora za poprawienie tego, co zamazywało obraz, mianowicie przeniesieniem do innego punktu za, zwolnienia z zakazu w przypadku organizowania różnych przedsięwzięć, ale przy okazji tego przeniesienia zastanawia mnie jeden punkt, który został wyłączony z zakazów na czas różnego rodzaju imprez, mianowicie punkt siódmy zarówno w parku, jak i na wyspie, czyli co, na imprezach można się kąpać w fontannie i stawie?
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne głosy? Zapytania? Bardzo proszę. Jeżeli nie ma, poproszę pana, panią prezydent. Bardzo proszę.
Chciałabym wyjaśnić, co było, co leżało u podstaw decyzji o zamknięciu wyspy. Zresztą kilka przyczyn jest zbieżnych z tymi, które towarzyszyły zamknięciu Parku Miejskiego. Wyspa w godzinach wieczornych nie jest miejscem bezpiecznym i ci, którzy skracają sobie w ten sposób drogę do domu, to te pięć minut, które zyskają, czasami może kosztować ich po prostu utratą zdrowia bądź życia. Nie jest to teren zabudowany i nawet gdybyśmy tam postawili budkę telefoniczną, być może ten ktoś nie zdążałby do niej dobiec i skorzystać z tego, wykonać telefon na policję czy wzywając pomocy. To jest po pierwsze. Więc po godzinie dwudziestej drugiej zimą czy w godzinach późnowieczornych latem nie jest to miejsce ani spacerów, ani na tyle bezpieczne, żeby można było tamtędy udać się do domu. Czyli po pierwsze bezpieczeństwo. Oczywiście na początku należy zadbać o to, żeby mieszkańcy oswoili się z tym faktem i żeby rzeczywiście, tak jak pan radny Pyziak wspomniał, nie doszło do sytuacji, że ktoś nie zdąży opuścić tego miejsca przed zamknięciem. Drugą przyczyną jest fakt, że coraz więcej inwestycji się tam pojawia. W tej chwili już jest na ukończenie, a przynajmniej bardzo zaawansowany jest plac zabaw. Pojawiają się tam zabawki, które chcielibyśmy zachować w takiej dobrej kondycji, a plac zabaw przeznaczony jest do tego, żeby spędzać w nim czas za dnia. Nie będziemy skracać na pewno czasu, kiedy warunki dzienne pozwalają na to, żeby tam przyjemnie spędzić czas, bo Państwo dobrze wiecie, że robimy wszystko, żeby właśnie spowodować, żeby mieszkańcy wychodzili z domu i przebywali w tych miejscach, gdzie stwarzamy im ku temu dobre warunki. Pora nocna nie jest właściwą porą, żeby spacerować po takich miejscach jak Park Miejski czy Wyspa.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli można jeszcze dodać.
Pan prezydent Krzysztof Szewc. Bardzo proszę.
Jeżeli można, panie przewodniczący, szanowni radni, chciałbym dodać jeszcze dosłownie dwa, trzy zdania, mianowicie, że Straż Miejska opracowała sposób zamykania tychże bram w taki sposób, aby w odpowiednim czasie poinformować wszystkie osoby, które jeszcze na terenie wyspy przebywają, o tym, że za piętnaście czy dwadzieścia minut będzie zamknięty tenże teren. To jest jeden element. I drugi, klucze do mm, bramy zarówno parku miejskiego, jak i parku na wyspie będą przechowywane zarówno w Straży Pożarnej, w Straży Miejskiej, dopóki będzie pracowała, do tych godzin, w których będzie pracowała, i oczywiście na komendzie policji, bo takie uzgodnienia poczyniłem z tymi organami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I jeżeli nie ma zgłoszeń, jest bardzo proszę, pan radny Zbigniew Kosmatka.
Mimo wszystko nie przekonuje mnie argumentacja związana z zamknięciem przejść na wyspie, bo ja rozumiem, że e, hipotetycznie przynajmniej poprzez postawienie bram i ich zamykanie o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści latem e, można uniknąć dewastacji urządzeń, ale hipotetycznie. Natomiast argument e, wcześniejszy związany z bezpieczeństwem, chciałbym zwrócić uwagę, pani prezydent, że zanotowane na przestrzeni ostatnich blisko czterdziestu lat, jak istnieje wyspa, negatywne z najcięższym skutkiem zdarzenia na wyspie nie miały miejsca. One się działy na ogół tam, gdzie jest większe skupisko ludzi, choćby ostatnie skrzyżowanie Okrzei, dworzec, gdzie mieliśmy do czynienia ze zjawiskami negatywnymi, ze skutkiem śmiertelnym. Na wyspie ja sobie nie przypominam. A przy tym tradycyjnie, tak podkreślił to kolega Pyziak, był to, jest to przyjęty przez sporo mieszkańców Piły trakt komunikacyjny skracający drogę.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent Krzysztof Szewc.
Jeżeli można, proszę Państwa, skracanie drogi kosztem bezpieczeństwa jest bardzo wątpliwe. To jest, bo to jest główny argument, który w tej dyskusji pada. Natomiast pozwolę się nie zgodzić z panem radnym. Otóż zdarzenia o bardzo poważnym charakterze w moim odczuciu w przeciągu ostatnich paru lat miały miejsce, jak chociażby zgwałcenia. Chyba że uznamy, że nie jest to. Ale, ale ja tutaj może troszeczkę za daleko poszedłem. Jest to oczywiście bardzo poważne zgłoszenie i takowe zdarzenie i takowe miały miejsce jednak na wyspie w godzinach nocnych, gdy właśnie skracano sobie drogę, usiłując przejść przez wyspę z młyna na Niepodległość. Wówczas około dwóch lat temu, o ile dobrze pamiętam, bardzo poważne tego typu zdarzenia, a o drobnych nie będę mówił, bo i nawet nie wszystkie drobne są y, oczywiście oficjalnie zgłaszane, ale niewątpliwie mają one miejsce. O kradzieżach torebek, innych rzeczach, no trudno, trudno dyskutować.
Dziękuję bardzo. Jest kolejny głos, pan przewodniczący Marian Barełkowski.
Ja mam takie techniczne pytanie, ponieważ ja korzystam jednak z przejazdu przez wyspę i cieszę się, że będą wyznaczone drogi na wyspie, gdzie będzie można jechać rowerem, to bardzo dobrze. I w parku też, tutaj tym historycznym. Ale mam takie pytanie, mówię techniczne, Czy zabezpieczenie tych zamknięć, mówię raczej o wyspie, będą takiej klasy, że nie można będzie ewentualnie, bo tych fachowców jest niemało, podrobić i sobie otworzyć ją, jak to będą takie uniwersalne patenty, które nie pozwolą tutaj coś zakombinować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński, bardzo proszę.
Dziękuję za głos. Chciałbym dodać tutaj do tej dyskusji pewien element dotyczący zamierzeń inwestycyjnych na wyspie.